Hello, witaj na moim kanale. Dziękuję, że tu jesteś. Dzisiaj chciałam Ci pokazać, jak robię chipsy z bataty. Obieram batatę. Ona też jest pyszna na surowo, ale ja dzisiaj użyję defibrylatora. Cieniutkie plasterki. Możesz je uzyskać skrobaczką do ziemniaków, którą najpierw obierz ze skórki, umyj i potem możesz skrobać takie cienkie plasterki. Tak? One muszą być cieniutkie. Czym cieńsze, tym się szybciej wysuszą i będą takie crunchy, takie chrupiące. Ok. Troszeczkę dużo zabawy, prawda? Taką ręczną sprawą. No ale jak ktoś lubi siedzieć przed telewizorem na przykład, może to zrobić. Ja mam takie urządzenie prymitywne trochę, z takimi tutaj wymiennymi częściami, więc one mogą być różne tam kształty, mogą być pofalowane. Koniecznie używajcie tej zasłonki. Ja kiedyś sobie ostro przecięłam o nożyk palca. Więc tak wsadzamy tutaj na te gwoździe, które wystają i dobijamy, tak? Jedziemy. O wiele szybciej, nie? Szybciej i wygodniej. Też wychodzą takie cieniutkie plasterki. Super. Takie chipsy naprawdę fajna sprawa, nawet na imprezę dla ludzi, którzy niekoniecznie jedzą surowe jedzenie. A nuż mogą się nim zarazić, prawda, u Was na imprezie, czy tam, nie wiem, ja jem, ja robię i moi domownicy z chęcią dziubią. Taka przekąska. I teraz robimy do tego jakby taką zaprawę, tak? To, co lubicie. Są różne przepisy. Ja korzystałam z przepisu z książki Na surowo Judyta Figal. Polecam tą książkę. Super fajne przepisy. Nie wszystkie są łatwe. Niektóre mają skomplikowane dodatki, przyprawy i tak dalej, jak w większości tych książek. Ale naleśniki no sobie stąd wzięłam fajne do zrobienia. I ona tutaj poleca różne tam sosy. Jeden jest do cukinii, bo też możecie użyć cukinii do tego. Natomiast cukinia jest bardziej mokra, więc ona dłużej się będzie suszyć. Co ja używam? Nie używam ostatnio czosnku, bo też wyczytałam w pewnej książce tego, ciągle zapominam jego imienia, chyba Andrew, Kanadyjczyk.
Sekrety surowej diety, że czosnek, cebula pobudzają nasze kubki smakowe, apetyt. Czosnek super afrodyzjak, ale lepiej już jeść ten czosnek niedźwiedzi, albo ja sobie zasadzam czosnek do doniczki i jak wyrasta cebulka, to ją troszeczkę daję do sałatki. Ale raczej jakoś teraz nie wiem, jak przestałam go jeść, to jakoś mnie do niego nie ciągnie. Ocet jabłkowy, więc robię taką zaprawę. Ocet jabłkowy rozlewam na tym, tak żeby to, wiesz, było się w czym moczyć, nie? Oliwa na zimno tłoczona. Jak będzie potrzeba więcej, to dosypię więcej. Ok. I teraz ja mam ochotę na pikantne, więc użyję mojej przyprawy. To są wysuszone i zmielone małe papryczki peppermint. Od kiedy widziałam na Facebooku film, jak szczury chodzą po tych wszystkich suszonych gdzieś tam w Chile czy gdzieś tych małych paprykach, tak postanowiłam, że sama będę sobie suszyć i kupuję po prostu świeże małe papryczki pikantne, suszę je, jak je wysuszę, znaczy oczywiście kroję wcześniej, proces jest szybszy, jak je wysuszę, mielę i robię sobie sama przyprawę. Do tego dodaję kurkumę. Też kurkumę kupuję w korzeniu, nawet mam, to Wam pokażę. Ja nie wiem, różne są rodzaje kurkumy podobno, ja się na tym aż tak nie znam. A to jest kurkuma, w środku oczywiście pomarańczowa. Ja ją myję szczoteczką i ja nawet tej skórki nie obieram. Miksuję to sobie i też suszę. Więc tutaj już mam taki preparat zrobiony. Słuchajcie, to jest tyle na dnie słoiczka i naprawdę, och, nie wiem, czy na rok nawet, może lepiej. Zależy, jak często się, prawda, je takie pikantne rzeczy. Ja często nie jem. Mąż mi czasem podbiera, on lubi bardziej. I teraz tak, dosłownie tyle, bo to jest bardzo pikantne i tak to będę miała bardzo pikantne z taką ilością. Lepiej czasem sobie zrobić osobno taką zaprawę i dopiero w niej namaczać produkty, tak? Ja to teraz posypałam tak dla Was, żeby zwizualizować, co daję do przyprawy. Nie dałam tutaj ani pieprzu, ani soli, możecie to użyć, bo użyłam octu jabłkowego i uważam, że tutaj albo ocet, albo limonka wyciśnięta w zupełności wystarcza. Nie jest to aż konieczne, żeby tak bardzo solić, bo też sól to wiecie, na nerki i tak dalej, tam, czy himalajska, czy nie himalajska, to zawsze moim zdaniem lepiej używać tych naturalnych rzeczy. No i teraz wczoraj już robiłam jedne, więc użyję mojego już drugi raz tego samego papieru i z oszczędności i dla środowiska, tak?
Ok, poukładam sobie je i włączam do dehydrylatora. Słuchajcie, zastanawiałam się długo, czy kupić dehydrylator. Nie zapłaciłam za niego chyba 70 czy 80 funtów na eBayu. Mam metalowe kratki, wiem, że to nie każdy ma, natomiast pokrywkę mam, drzwiczki zamykające mam plastikowe. 7 takich półek, naprawdę to jest maksimum. Ja wzięłam taki najmniejszą ilość tych półek, ale możecie też użyć suszarki na grzyby, popularnej w Polsce, prawda? Można kupić nawet w sezonie w Lidlu czy w Aldim takie suszarki na grzyby, tylko pamiętajcie, żeby był pokrętło temperatury, bo chcąc zachować taką wartość tych produktów, żeby one były surowe, to do 45 stopni się tylko używa podgrzewania, suszenia i tak dalej, tak? To na pewno większość z Was już o tym doskonale wie. No i słuchajcie, to sobie wsadzam do dehydrylatora, sprawdzam, po 2 godzinach przekładam na drugą stronę, taka zabawa, tak? Ale jest u mnie godzina chyba 12, więc ja sobie spokojnie to zrobię. Dehydrylator nie zużywa aż tyle prądu, więc nie jest źle. I będę sobie zajadała, jak będę miała ochotę wieczorem, oglądając sobie YouTube'a <laughs> na taką zachciewajkę, tak? Ostatnio miałam zajawkę, 3 dni jadłam sushi pod rząd, aż mi się przejadło to nori, już nie mogę w ustach znieść tego smaku. A teraz będę sobie zajadała batatę. Wczoraj zajadałam wieczorem, przegryzając chlebkiem, ale to jednak zupełnie inne smaki. To też takie smaki nie zawsze są dobre, żeby jeść i słodkie i tak dalej. Właśnie Sekrety surowej diety, ta książka mówi o tym, że czym mniej, tym lepiej. Tak samo jak surowa Ilona cały czas poleca, że jest minimalistką i to jest bardzo dobre. Nie każdy tak od razu do tego dojdzie. Ja przez tą książkę w ogóle odeszłam od witarianizmu, bo stwierdziłam, że nie dam rady, że to nie jest dla mnie, że to już w ogóle jakieś głupoty. Ten tutaj Mariusz mówi co innego, tak? Wtedy go jeszcze słuchałam, teraz go już nie słucham, ale nie będę na ten temat rozmawiać, to jest moja prywatna sprawa. Dość jest hejtu na jego temat, ja go po prostu nie lubię. Mnie też można nie lubić każdego, tak? Ja po prostu nie lubię go słuchać, chociaż mówi ważne rzeczy i dużo się od niego nauczyłam, ale nie tylko od niego, tak? Bo z tych książek też i tak jak ktoś daje przepis na jakiś chlebek czy majonez z nerkowców. Słuchajcie, czy to ważne, kto to wymyślił? Ja też wiem, że to nie wymyślił ani Mariusz, ani jego żona Agnieszka, tylko oni też to wzięli od kogoś, tak? Bo przecież urodziliśmy się w kraju, gdzie jedliśmy kiełbachę, mięcho i kto by wpadł na to, żeby zrobić majonez z nerkowców i że to będzie lepsze i zdrowsze niż nasza polska śmietanka? No proszę Was. Przecież on się nie urodził z tą wiedzą, tylko ją zdobył skądś, tak? Więc jeżeli ja daję przepis na Jakiś produkt, a ktoś powie, o, ale ona to nie napisze, że widziała to na odmładzaniu na surowo, to nie jest, kochani, prawda, bo tak samo ja nie wiem, czy on takich chipsów nie robi. Ja akurat je wzięłam z tej książki, a ta dziewczyna Judyta, skąd ona to wzięła? Też pewnie od kogoś, tak? Ale kochani, czy to ważne? Przecież uczymy się wszystkiego i ta grupa Witarianizm dla Początkujących jest właśnie dla Ciebie, żeby się zainspirować, uczyć, odnaleźć swoją drogę i nie tylko tak na chwileczkę wskoczyć na ten witarianizm, bo potem jest naprawdę ciężko, bo jest duży efekt jojo. O tym też nagram film, jak ja przeżyłam rok na witarianizmie, a potem półtora roku bez. Teraz jestem dopiero miesiąc z powrotem na 100%, czy tam 98%, bo prawda, tam jakieś miso sojowe i te sprawy. Ale słuchajcie, zawsze pamiętajcie, każdy organizm jest inny i znajdźcie swoją drogę, tak? No tak, z chipsów bataty <laughs> zeszło na zupełnie co innego. Typical, nie? Okej, tu jeszcze mam naleśniki bananowe z wczoraj. Moje dzieci uwielbiają. One mi się wysuszyły. Zaraz będę skrobać je. No i taką mam pokrywkę niefajną. Strasznie niefajną. Jeszcze mi pękła. Będę kupowała nowy defibrylator. Ten na pewno sprzedam. I sprawdzajcie, ile one się suszą. I tutaj nie ma pośpiechu, bo nawet jak się przesuszą, to będą lepsze. Więc 5 godzin, 6 godzin, jak Wam się chce, można o tym zapomnieć i wieczorem sobie je wziąć na przegryzkę. Dziękuję. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli Ci się podoba. Proszę o komentarze i miłego dnia, miłej niedzieli. Dzisiaj Dzień Ojca w Anglii, a za 2 dni w Polsce. Pozdrawiam wszystkich tatusiów. Pa!